Ok, mamy tutaj zadanie dowodowe algebraiczne, które są naprawdę bardzo proste i są dosyć ciekawe, bo nie są takie schematyczne. Mamy tutaj jakieś takie, dużo mamy xów, mamy ułamek i w tych zadaniach chodzi mniej więcej o to, żeby jak najbardziej, nie wiem, uprościć sobie to, jak najbardziej skrócić. Tutaj mamy, z tym nic nie zrobimy, po prostu to jest x i tutaj mamy jakiś ułamek, tu mamy tylko jedynkę. To ja bym się zajął tym ułamkiem na początku i najlepiej się pozbyć tego ułamka, a pozbywamy się ułamka, mnożąc przez mianownik, czyli mnożymy przez x. I teraz tutaj widzimy, że będziemy mieli funkcję kwadratową, bo będziemy mieli x kwadrat tutaj. Tutaj przypisujemy po prostu licznik i 1 razy x to jest x po prostu. Teraz najlepiej przenieść wszystko na jedną stronę, żeby było 0 i po prostu policzyć deltę i tyle tak naprawdę. X kwadrat zostaje. I teraz tak, tutaj mamy plus 1 minus x i jak x przenosimy na lewą stronę, to będzie minus x i tutaj mamy 0. Teraz jeszcze sobie to uprośćmy, będzie minus 2x plus 1. Teraz no co, myślę, że każdy już umie to zrobić, wystarczy policzyć deltę b kwadrat minus 4ac. No to delta w takim razie to będzie tak, 4, bo minus 2 do kwadratu to jest 4, minus 4 razy 1 razy 1, czyli po prostu 4 minus 4, czyli 0. Jak delta jest równa 0, to mamy jedno miejsce zerowe, czyli funkcja wygląda albo tak, albo tak. I to zależy, jak jest uśmieszek, to wtedy jest, no, jak jest a większe niż 0, to jest uśmieszek, jak jest a mniejsze niż 0, to jest smutek. Można tak sobie skojarzyć. Tutaj mamy, najlepiej sobie narysować i mamy tak, mamy na pewno, będzie ta funkcja wyglądała tak, bo jest tylko jedno miejsce zerowe, ale można jeszcze policzyć to miejsce zerowe, minus b minus pierwiastek z delty na 2a. No i to będzie minus b, to będzie 2 minus 0, można powiedzieć, przez 2, czyli po prostu 2 na 2, czyli 1. Czyli jedno to jest, jedynka będzie naszym miejscem zerowym i ta funkcja będzie wyglądała w ten sposób. I my udowodniliśmy, że ta funkcja zawsze ma wartość, to jest oś OY, która nam pokazuje wartości i widzimy, że zawsze wartość będzie większa lub równa 0. Będzie równa 0 dla jedynki, a tak to będzie zawsze większa. Czyli jest udowodnione. Ok, to polecenie mniej więcej znacie. Prosta BC jest styczna do tego okręgu, czyli że nie tutaj jest kąt prosty, tylko jak jest styczna do okręgu, to znaczy, że jest pod kątem prostym do promienia. To sobie narysuję tutaj promień. Promień idzie od środka, podpiszę go R i jest pod kątem prostym do promienia.
To też jest promień, czyli tu też podpiszę R. I tutaj trzeba zauważyć tą rzecz. Na pewno znacie ten taki trójkąt 30, 60, 90, 60, 30, 90 i musicie znać te zależności między tymi. Tutaj jest 2a, tu jest a, a to taka prosta to jest a pierwiastek z 3. I tutaj musicie zauważyć, to jest dosyć może niezbyt oczywiste, ale trzeba dorysować tutaj wysokość tego trójkąta równoramiennego, o tego. I teraz łatwo zauważyć, że skoro wysokość dzieli o ten odcinek na połowy, czyli o ten odcinek ma r pierwiastków z 3 na 2. I tutaj to trzeba zauważyć o ten trójkąt tutaj niestety. Jak jeszcze go nie widzicie, to trzeba pamiętać o tym, że to są tylko zależności między długościami. To nie jest tak, że ten musi mieć 2a, a ten a, tylko można po prostu podzielić na przykład wszystko na 2 i wtedy tu będzie a, tu wtedy a na 2 i tu będzie też na 2. Zależność jest cały czas ta sama i może teraz łatwiej ktoś zauważy zależność, jeśli ciągle nie, to można, nie wiem, za a napisać r, wtedy tu jest r, tu jest r na 2, a tutaj r pierwiastków z 3 na 2. I tutaj mamy dokładnie teraz to samo. Mamy o ten bok i ten bok, czyli wiemy, że ten ma długość r na 2 w razie czego, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że wiemy, że ten kąt ma 30, czyli ten kąt ma 30 stopni, a wiemy, że to jest styczna, czyli tu jest kąt prosty, czyli ma 90 stopni. Czyli łatwo sobie teraz dodać 90 plus 30, to jest 120 stopni, czyli dokładnie tyle, o ile musimy wykazać.